Witam. Chciałbym Wam dzisiaj w takim krótkim materiale vlogowym pokazać, jak wygląda proces wyposażania kurnika w urządzenia, które sprawiają, że jest kurnikiem, a nie zwykłą halą. No oczywiście <laughs> nie jest zwykłą halą z wielu powodów, ale właśnie to jest teraz takie dość ciekawe. To jest taki moment, który mogę wam pokazać i może on być interesujący. Tu jak widzicie mamy rozłożone linie paszowe. One mają już rozciągnięte linki. Wszystkie bloczki zostały założone przez tutaj panów e, majstrów od wyposażenia. Oni już pojechali e, na hotel, m, dlatego teraz kręcę, bo z nimi na obiekcie, kiedy pracują, czułbym się trochę głupio i pretensjonalnie nagrywając ich, ale e, właśnie teraz jak już e, pojechali na odpoczynek, uznałem, że to fajny moment, żeby nakręcić, jak to wygląda. Tutaj mamy poskładane linie wodne. One przychodzą w pudełkach kartonowych, potem trzeba je wyjąć i poskładać. Tak samo jest z paszą. Wszystkie te karmiki trzeba złożyć, założyć na rurę, e, zabezpieczyć tym kapturkiem. No i potem trzeba to wszystko poroznosić, ale najciekawsze jest chyba e, rozciąganie tych linek i e, mocowanie bloczków. Sądzę, że to jest bardzo interesujące. Bloczki są na każdej tregrze. Tregry są co trzy metry. Bloczki są przymocowane na takim jakby kątowniku, ale on nie może być cienki. To nie jest taki papierek, on ma dwa milimetry co najmniej. Do niego jest przymocowany na taki S C bloczek. Ta S K jest zagięta, żeby on nie stwierdził kiedyś, że chce wypaść. A sam ten płaskownik, kątownik jest do płatwi tregry przymocowany farmerem, przykręcony takim specjalnym farmerem. To nie może być taki farmer mm, zwykły, bo nie przewierciłby pięciu milimetrów, a tyle ma chyba płatwiatregry. E, to było montowane przez panów z rusztowania, takiego rusztowania na kołach. E, wszystko musieli sobie wcześniej na ziemi przygotować, potem zajmowali się już wyłącznie montażem. Szło im to bardzo sprawnie, to trzeba przyznać. No i tutaj widzicie, mamy reduktor, bo to są linie niskociśnieniowe. Chyba już wszystkie takie są. To jest reduktor ciśnienia, który właśnie sprawia, że na linii ciśnienie jest niskie, nie takie jak w sieci. I dzięki temu kurczaki mogą pić wodę. Może podejdziemy do jakiejś linii wody. Mogą pić wodę właśnie kropelkowo. Dzięki, dzięki kropelce, która zbiera się na nyplu. Nie wiem, czy tak to się chyba nazywa profesjonalnie. Może weźmiemy sobie jedną wodę. Nypel wygląda mniej więcej tak. Kurczak dziobie, zbiera się na nim kropelka wody. Dlatego linie muszą być niskociśnieniowe, bo gdyby było tam wysokie ciśnienie, to po pierwsze nyple by ciekły, po drugie ciężko byłoby je ruszyć, żeby ta woda wypłynęła. Tutaj mam nadzieję będzie dobrze widać. Nie mam jakiegoś super zoomu, więc nie pokażę z bliska. A tu z kolei mamy windy. Te windy mają służyć do otwierania i zamykania wlotów. Tu będzie szła linka i ona będzie się łączyła z takim drutem, który będzie puszczony w tych, w tych, jak to się nazywa, <laughs> haczyk, w tych haczykach. Do tego haczyka również będzie dołączony bloczek. Drut będzie szedł w stronę windy i będzie ciągnął linkę, która na bloczku będzie domykała wlot. Na razie wloty są zamknięte w taki prowizoryczny sposób, bo nie mają panowie druta jeszcze, nie, został, nie, nie załatwiliśmy jeszcze drutu do montażu, do montażu tego zamykania, więc zamknęli go w taki prowizoryczny sposób właśnie po to, żeby zamknąć halę, tak, żeby nie wiał wiatr, żeby było w niej cieplej trochę, bo jeszcze nie uruchomione zostało grzanie. Wloty są zamontowane na ścianę z pustaka, ona została otynkowana, czy otrynkowana, zależy jak gdzie się mówi. No i na nią zostały zamontowane wloty. Wloty zostały zamontowane na cztery kołki oraz na piankę. Pianka z zewnątrz, żeby je uszczelnić. Tutaj na przykład widzimy windę. Windę paszową. One są na środku. Nie mogłyby być z jednej strony, nie byłyby w stanie unieść ciężkiej paszy. A tak to zbierają linki z lewej i z prawej do środka na ten bęben.
I podnoszą dzięki temu paszę. Dlatego właśnie też ta winda jest dużo bardziej masywna i montowana na środku, na takiej blasze, która jest przyspawana mocno do płatwi tregry. No, płatwa tregry to jest fajny materiał, żeby tam coś sobie przyspawać. I wtedy mamy proste, proste mocowanie, po prostu spawanie to najprostsze mocowanie chyba, jakie istnieje. Tutaj mamy bloczek, on ma redukować siłę potrzebną do podniesienia wody. Jednej i drugiej strony jest taki sam. No bo tak jakby ta linia się dzieli na dwa takie systemy, które się ściągają do środka. Te bloczki obniżają trochę prędkość podnoszenia, ale umożliwiają je ogólnie, bo bez tych bloczków <laughs> można powiedzieć, że byłoby niemożliwe albo bardzo trudne unieść paszę. Teraz yy, idziemy w początek kurnika. Tam pokażę wam kosze, windy do wody. No, na pewno jeszcze jest wiele do, do zrobienia, na przykład trzeba domalować konstrukcję. Bo w trakcie jej zakładania, spawania szedł już dach płyty. Nie było na to czasami czasu. Jest tu jeszcze sporo pracy, żeby to podomalowywać. Ale mam nadzieję, że się uda. Nie wiem <laughs> kiedy, ale, ale wypadałoby to zrobić. Tym bardziej, że nie mam wózka, biny, bo po spawaniu ją oddaliśmy z wypożyczenia. Trochę żałuję, że nie kupiliśmy jakiejś używanej <laughs> własnej. A oni mają fajne rusztowanie na warszawskie na kołach. Ono fajnie, luźno jeździ, można się przesuwać, trzymając konstrukcji i dzięki temu można by było e, domalowywać. Ale to można by robić wieczorami, kiedy oni już tego nie używają. A szczerze powiedziawszy, wieczorami, kiedy mógłbym to robić, nie mam po prostu na to już siły. Ale mm, wypadałoby, muszę kiedyś się za to wziąć. Tutaj mogę wam jeszcze pokazać, nie recenter, tylko obróć się. O, tutaj wam pokażę. Mm, to jest winda do... Już tutaj mamy napiętą lineczkę. Ona tu idzie na bloczku, który jest też wkręcony. On musi być złapany z drugiej strony, tak jakby podkładką z drugiej strony ściany. Tak samo jak ta winda musi być... Śruby muszą być nie na żadne gniazda montażowe, broń Boże, bo by się wyrwały. Musi być przez ścianę i z drugiej ściany musi być, z drugiej strony ściany musi być podkładka. To musi być wszystko skręcone. No i dzięki temu jest mocne. Ten wlot i tak będzie do zamurowania. Tutaj <laughs> widzicie surowy wlot.
Po drugiej stronie jest styropian, którym jest ocieplony budynek. No i tu doskonale widzicie, jak wygląda ściana. Pewnie nie widzicie, bo światła nie ma za dużo. O, pustak tutaj. Ale ten lot będzie zamurowany, bo no jest niepotrzebny tak w rogu jeden przy drugim. Nie ma potrzeby. O, i tutaj widzicie windę. Bloczek na ścianie w rogu, bloczek ten redukujący obciążenie. Tutaj e, to nie jest reduktor, to jest tak jakby wskaźnik poziomu wody, bo linia niskociśnieniowa, więc kulka wyznacza, jaki jest poziom. I teraz o, opuszczamy całą linię wody. Nie wiem, czy mogę to robić, czy to wszystko zrobili, ale chyba mogę. No i teraz ją podciągamy. Idzie to nieźle. Nawet nie tak ciężko, tutaj się ta rurka zagięła. No weź, o. Idzie naprawdę nieźle. Trzeba przyznać, że chłopaki znają się na robocie, bo linia podnosi się szybko i lekko, więc to wiadomo, jak wszystko, co jest nowe, ale yy, na razie wygląda to nieźle. Eee, oj. No myślałem, że się tam coś zerwało, ale czasami są jakieś naprężenia, które tam pykną sobie. Linia jest na takim profilu. To jest profil zamknięty. Ona na tym profilu sztywny, naprawdę moc, naprawdę sztywny, mocny profil. Ona na tym profilu jest zamontowana i on ją usztywnia tak naprawdę, bo sama linia wody to przecież tylko kwadratowa rura plastikowa, więc potrzebny jest taki profil. A tutaj są kosze na paszę. No one wyglądają trochę inaczej niż takie tradycyjne, które mamy w innych obiektach, czyli metalowe. One są dużo mniejsze. Tutaj mają coś takiego jak obciąż-, jak czujnik obciążenia. Wisi. Jeżeli ten czujnik czuje, że jest kosz lżejszy niż powinien, czyli pusty, to wtedy e, rozłącza jego napęd, tak żeby nie chodziła pasza na tak zwane pusto. Tam będzie jeszcze szła spirala, tak samo jak będzie szła przez cały właśnie ten paszociąg. Tutaj mamy już lineczki, tutaj linka się kończy na tej bindrze. Nie idzie tam dalej, wiadomo, bo się ściąga do środka. Teraz może się przejdę i pokażę wam, jak wygląda spirala.
E, ta, o, tutaj mamy jeszcze kominy, one już przyjechały, czekają też na montaż. Tu jeszcze sporo nieporządku, wiadomo, no bo jak to po budowie, albo też w jej trakcie. E, no na budowie mamy, mamy dzięki temu, że jest dach, mamy trochę miejsca, czasami pewne rzeczy się tu przywozi i <laughs> zostawia, a teraz trzeba sporo z nich wywieźć. Tutaj mamy kaminy, one też czekają na montaż. Będą montowane w szczycie. Panowie muszą wejść na dach, wyciąć na nie dziury, włożyć je tam. I one są montowane na tej zasadzie, że są wkładane i stoją na tym i leżą na tym e, ukosie, który musi być e, bliźniaczy do ukosu dachu. I one leżą od góry, są przymocowane jeszcze jakąś śrubą, ale generalnie na tym kończy się ich montaż. Tutaj mamy e, wentylatory, one też są w paczkach. Te się trzeba poskładać. I te wentylatory, e, moi drodzy, będą wewnątrz kominów zamontowane. Na tych trzech ramionach. One będą miały takie swoje mocowanie i będą zamontowane w kominach. Tutaj <laughs> sadzarka do pomidorów jest zgarażowana. Trochę wstyd, że taki bałagan, no ale trzeba będzie to wszystko jeszcze pouprzątać, to naturalne. Tu mamy takie zaplecze techniczno-mechaniczne. O, tu będzie to wyglądało na tej zasadzie, że tu będziemy mieli jedną windę w tamtą stronę. A tu, żeby nie bawić się w nadmierną ilość bloczków, bo tak naprawdę mamy pakamerę, wlot, bramę i znowu całą ścianę wlotów. Żeby nie bawić się w nadmierną ilość bloczków, no to ten wlot będzie, e, będzie na zasadzie na zasadzie e, zamykania właśnie o ręcznego na takim oto wynalazku. I ten wynalazek polega na tym, że otwieramy, wlot się otworzył. Może ja teraz zrobię tak, że o, nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest taki plastikowy, e, nie wiem jak to nazwać. My to bardzo potocznie <laughs> nazywamy, ale on właśnie e, e, służy do tego, że jak damy w tą stronę, dogniemy, wlot jest zamknięty. To jest takie plastikowe coś, które się na, na sznurku sklinuje, tak? A jak teraz to tak jakby odklinujemy, to jest taki klin na sznurku. Otwiera się, zamykamy. No i bardzo podobnie będzie wyglądała sprawa. Nie recenter, tylko się obróć.
O, udało się. Podobnie będzie sprawa wyglądała ze wszystkimi wlotami, tylko nie będą one yy, na sznurku, tylko będą, będzie drut, który będzie ciągnął sznurek za ten bloczek. Ale to jest yy, fajnie rozwiązane. Nie jest to taki sznur, że sznur, tylko jest tu trochę pomyślunku. Robimy tak, cyk, otwarty. Chcemy tak węziej. O, subtelnie. I widzicie, on teraz się nie otworzy. Ale chcemy zamknąć. Jest zamknięty. Dobra. Tutaj mamy bramę, więc żeby nie bawić się w nadmierną ilość bloczków nad bramą, to za bramą jest kolejna winda i ona już będzie obsługiwała całą resztę ściany do samego końca. E, pokażę wam teraz, jak wygląda spirala. Tutaj mamy rury od poprzeczki. Poprzeczka będzie w tamtym końcu szła i będzie od silosów w poprzek kurnika, stąd pewnie nazwa, i będą rury z niej, które sypa-, syp-, sypać będą do koszy. Tu mamy właśnie jeszcze elementy tego wyposażenia. Jeszcze sporo bloczków pozakładanych, które czekają, żeby zamontować je jeszcze na tej stronie. Tu już gdzie są zamontowane, żeby zamontować je na tej stronie do wyposażenia. Tu mamy właśnie cały ten e, majdan, różne bloczki. Ja szczerze powiedziawszy, chłopakom tu staram się nie przeszkadzać, więc nie jestem w stanie powiedzieć jakoś bardzo rzeczowo co i jak. Tu są rury od paszy na pewno poskładane. Tu jest wiązka wody, którą się zamontuje w pakamerze. Tam jest włas od silosu. A co tu jeszcze mamy? Tu są poskładane. Tu będzie wyjście wody, ono jeszcze musi być tam ładnie ogarnięte, zarzucone, zatynkowane. Tu mamy wloty właśnie pozamykane w ten sposób. O! A tutaj mamy płytę O S B. Ale nie o niej będziemy rozmawiać. Tu w tych kartonach mamy jeszcze nagrzewnicę, one na razie nie są wyjęte, więc jak już będą wyjęte, zamontowane, to pokażę wam je w osobnym materiale. Ale już naprawdę robi się długo, więc tak szybko streszczając. To jest spirala. <laughs> Ona jest, widzicie, to jest spirala, jest przewieziona w takim wielkim kręgu, no bo ciężko by było ją inaczej transportować. I ona będzie rozciągnięta, pocięta, włożona w linię paszy i ona będzie, kręcąc się, tą paszę naciągać. Tu mamy opryskiwacz, to nie jest wyposażenie kurnika, tylko zgarażowany. A tu mamy wentylatory.
Tak zwane, jak to mówią na nie panowie montażyści, R S-y. I one będą szły w tamtym szczycie, one mają wyciągać w upalne dni powietrze z kurnika. No więc tak, to się mniej więcej prezentuje. Postaram się może jeszcze wam pokazać, jak te prace będą postępować, jak będą wyglądać kominy, bo na razie mamy tu ładny dach bez żadnego komina, szkoda je ciąć. No i tak, konstrukcja na pewno wymaga dopieszczenia, domalowania jej, ale z tym będzie masa roboty, nie wiem, kiedy to zrobię. Najchętniej zrobiłbym to mm, pistoletem, ale jak wciera się farbę jednak y, e, pędzlem, to lepiej się te farby podkładowe łączą, lepiej się wcierają w metal, tym bardziej, że te e, bindry, bindry podciągu, one są delikatnie zaciągnięte rdzą, jak każdy czarny metal, ale jak się wetrze w nie dobrze farbę podkładową, to jest piccolo. Ech, jak to mówił mój znajomy? Picobella Magnifique. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że będę wam mógł jeszcze pokazywać, będę mógł, że będę miał okazję pokazywać wam e, postępy w pracach. Tak to się prezentuje. Taki krótki materiał vlogowy. Chyba zrobię to bez żadnych cięć. Mam nadzieję, że nie jest za długi ani nudny. Trzymajcie się. Cześć.